Stay a while and listen and I'll tell you a story about human and demons, about magic and technology, about Dungeons and Dragons, and of course about wódka. Ej, panowie, gdzie jest moja wódka? O, gdzie jest wódka? Część osiemdziesiąta pierwsza. Świątynia Dra-Hu. Pogromcy odesłali T O W do bazy i wyruszyli do świątyni. Przed wejściem stała kamienna tablica, na której ludzkim alfabetem wyryte było: Przed tobą świątynia stoi, co wiele lat ma. Tyle samo lub dłużej tkwi tu moc, która na ciebie czeka. Dowiedź swej wartości, a otrzymasz ją. Pogromcy nie wzruszyli się tą tablicą, ale wiedzieli przynajmniej, że tam coś jest, ale nie będzie łatwo tego zdobyć. Już od razu na progu czyhała na nich pułapka. Ze ściennych pieczęci wydobył się ogień, przeszkoda prosta do przebycia. Nie, ta konstrukcja okazała się być egzaminem sprawdzającym umiejętności wybrańca, bo każda kolejna pułapka była związana z magią demonów oraz y, z takimi aspektami tej mocy, o jakich demonom nie śniło się. Były lasery, pociski z lawy, kwas, gaz, przeżerający metal, topory sufitowe, strzały ze ścian, a nawet magiczne konstrukty ze skały. Wszystko to doprowadziło dziewiątkę do wielkiej komnaty, w której leżał wielki młot, czarny jak niebyt, oraz tablica z napisem: Dotyk jest impulsem mocy. Dotknij broń, a otrzymasz dar. Bez zwlekania wszyscy dotknęli młota w jednym momencie. Młot znikł i pokazał się w dłoni ducha. Pogromcy wyjęli broń, lecz zjawa przemówiła. Nie bójcie się, jam jest Tin Hal, duch eteru i pan obsydianowej świątyni. Doszliście tak daleko, więc zasłużyliście na moc. Choć waszego dowódcy tu nie ma, przekażcie mu ten młot nazwany na cześć świątyni, bo nie dość, że da mu również moc, to uratuje wam życie. Żegnajcie. Duch przeniósł ich na powierzchnię i ponownie zapieczętował świątynię. Taka krótka historyjka na rozgrzewkę, tak? I no już nie wspominając o młocie Dra-Hu, chcecie, to zajrzyjcie sobie stary, do starych odcinków właśnie. Zobaczycie, jak ten młot wygląda. Jest wykonany z czarnego metalu, jest to broń pradawnych. Nazwany na cześć świątyni, świątyni obsydianowej, jak to powiedział duch. I mamy kolejne pytania bez odpowiedzi, tak? Czy tablica, która tam była, była napisana w języku ludzkim, w alfabecie ludzkim, po polsku? Czy może to tablica, która zmienia się w zależności od tego, kto wejdzie? Czy na przykład wejdzie Polak, to będzie po polsku, wejdzie Arab, to będzie po arabsku, wejdzie Chińczyk, to będzie po mandaryńsku. Nie po chińsku, po mandaryńsku. Właśnie To jest takie niejasne i w sumie nikt pogromców się nie pytał o to, czy to było napisane w alfabecie z mgławicy, tym starym, tym nowym, z tym, że w tamtych czasach to raczej pogromcy jeszcze tego starego alfabetu nie znali. No i cóż, tak ciężko właśnie stwierdzić, jeśli chodzi o to. Podejrzewam, że mogła to być jakaś interaktywna tablica, albo po prostu znowu przeznaczenie by wskazywało na to, że tylko konkretne osoby mogły tam trafić, więc tabliczkę już sobie przygotowali. No gorzej jakby się okazało, że ktoś inny wcześniej się tam dostał. Kolejna zagwozdka, no to pokazał się duch. I jako że jest na, nie jest napisane, że ten duch wyglądał w sposób jakoś charakterystyczny, to znaczy, że prawdopodobnie wyglądał jak współczesny demon, czyli brązowa skóra, czarny łeb. No, nie jest napisane czy drobnej, czy dużej postury masywnej, więc można przyjąć, że wyglądał jak współczesny demon. Więc jeżeli wygląda jak współczesny demon, to dlaczego uważa się, że świątynie zostały stworzone przez pradawnych? Bo demon, który wygląda jak współczesny, nie jest uważany za pradawnego, tak? I dlaczego on mówi do nich po polsku, a nie na przykład po pradawnemu demonicznemu, skoro świątynia została stworzona przez pradawnych, to dlaczego jest użyty współczesny język na tablicach? Dlaczego jest współczesny prawdopodobnie alfabet na tablicach? Dlaczego pokazuje się współczesny demon jako duch? I pytanie, czy to jest duch? Czy to jest jakaś wizja holograficzna? Czy to jest specjalnie zaprogramowany byt eteryczny? Też oddalam was do odcinka o eterycznych tworach, klonach eterycznych, czy jakby zwał, tak zwał. Poszukacie, a znajdziecie. Nie wiem, czy wiem, jak to się przypina do tych YouTube'owych innych dupereli. Może to być właśnie te twór eteryczny, nie sam duch, ponieważ teoretycznie przez cały ciąg historyczny kronik chyba nie ma duchów jako takich, tylko są no, duchy jako istoty istniejące, czyli po prostu są to istoty o materii prześwitującej, czyli i tak są istoty materialne. A to był duch, no młot zniknął, pokazał mu się w rękach, a może tak naprawdę ten młot zniknął, przeniósł się na chwilę gdzieś, prawdopodobnie już tam na zewnątrz czekał sobie na nich, a duch eteryczny, twór eteryczny posiadał kopię tej broni, albo to była jakaś emanacja magiczna tylko, żeby pokazać, o mam patyk z głowicą, więc to na pewno młotek. Pytanie, jak wyraźna była ta wizualizacja, ale mógł to być właśnie klon eteryczny pozbawiony stabilnej struktury fizycznej. Tyle pytań, zero odpowiedzi. Nie uzyskamy na nie odpowiedzi, bo w sumie patrząc nikt się nie Zastanawiał nad głębszym sensem tego. Poszli, zrobili, nie ma ich, wyszli, tak? No jeszcze jedna kwestia, co była poruszona, że świątynie te nie znajdują się idealnie po przeciwnych stronach planety. To może wynikać z dwóch rzeczy. Pierwsza jest taka, że mieli nierówną linijkę i im nie wyszło, albo gdzieś się walnęli, bo tak milimetr po milimetrze, jak ma się pięciometrową miarkę, tak jak to mierzenie świata i obwodu Ziemi na podstawie kijka, albo po prostu można to wytłumaczyć ruchem płyt tektonicznych, więc gdyby było napisane dokładnie, ile dokładnie się nie pokrywają te świątynie, to można było teoretycznie stwierdzić, ile lat temu świątynie zostały zbudowane, bo jeżeli kiedyś były równo od siebie odłożo- ułożone po przeciwnych stronach, to płyty tektoniczne się trochę obróciły i na podstawie tego kątu, który został uzyskany, czy odległości, można było stwierdzić, ile tysięcy lat temu została świątynia zbudowana. Fascynujące to jest. Jak to czytam od nowa, to aż czuję, jak wracają wspomnienia. Także do następnego odcinka.